Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni, jeszcze z TM6 Wita. Słuchajcie, właśnie piekę ciasto na takie warsztaty dla osób, które chcą poznać TM7. No i postanowiłam, nagram Wam ten filmik, ale jeszcze na tym starszym urządzeniu, co mówiłam, żebyście nie czuli się jacyś odrzuceni, więc jeszcze TM6 spokojnie będzie się pojawiał w filmikach. Także słuchajcie, to będzie szarlotka Królewskie Góry z połówkami jabłek. Wygląda tu przepięknie i mam nadzieję, że tak samo też smakuje. Więc rozpoczynamy gotowanie. I tutaj co? Stopień trudności łatwy, czas przygotowania 40 minut, całkowity godzina 45, liczba porcji 15. Nie, przepraszam, 12. I tutaj nie mogę zwiększyć, ale to będzie cała jedna wielka blacha. Słuchajcie, rozpoczęła się już taka zwykła sprzedaż TM7, także jeśli macie ochotę, ja oczywiście będę wrzucała Wam filmiki, będę je aktualizować, ale najpierw chcę, że tak powiem, Wam to pokazać od drugiej strony, jak też się uczymy, jak poznajemy to urządzenie, żeby nie było, że wrzucę Wam od razu filmik całkiem wyszkolona. Więc jeden etap szkolenia był, teraz udam się na szkolenie dla klientów, ale też z tego skorzystam. Dobra, dosyć gadania. Robimy ciasto i to ciasto możecie też sobie, widzę, zrobić na święta, no bo to będzie fajna szarlotka. Także tak, robimy 500 gramów mąki pszennej, wsypujemy do naczynia. Oj, zaraz zobaczymy, czy to dobra, idzie, idzie, idzie. Jeszcze troszeczkę. No i jest 550, jak to u mnie, prawda? Dobra, do tego cukier puder. 50 gramów już. A nie, myślałam, że się tak nieraz się taki bryła zrobi, ale tu jest idealnie. 50 gramów cukru pudru. Dobra, jest 58, jest trochę więcej mąki, to będzie trochę więcej cukru pudru. Dwie łyżeczki cukru waniliowego wykonanego w Thermomixie lub 4 łyżeczki cukru wanilinowego zakupionego w sklepie. Już muszę koniecznie sobie zrobić cukier, nie puder, puder też, ale cukier waniliowy. Dobra, lecimy z tym. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Już będzie. Raz, dwa. No i patrzcie, jak to szybko idzie. I 200 gramów zimnego masła pokrojonego na kawałki. No to też dodamy masło. Zobaczymy, czy będzie akurat 200. No w kostce powinno być, ale wiecie, jak to bywa.
Dobra. Wow, nawet 210. Dobra, lecimy teraz tak. Zakładamy pokrywę razem z miarką. I tu mamy 15 sekund, obroty 5. Mieszamy. Kolejnym składnikiem, jaki musimy dodać do tego naszego ciasta, bo jest dosyć suche, jest serek homogenizowany waniliowy. Ja tu nawet kupiłam o smaku waniliowym z dodatkiem pokruszonej laski wanilii. Słuchajcie, takie bajery teraz można kupić. Więc będzie 200. Dobra. Jak dodam więcej, to też się nic nie stanie, bo było więcej troszeczkę mąki. Ciekawe, kto to zje resztę. Patrzcie, taki sereczek. Dobra. Lecimy dalej. Jedno żółtko. No i tutaj zakładamy miarkę z pokrywą. I słuchajcie, 20 sekund, obroty 4, ale już Wam powiem, co dalej, żeby Was nie zanudzać. Ciasto musimy przełożyć na blat, uformować z tego kulę i zawinąć folią i odstawiamy to na 30 minut do lodówki. Ale w międzyczasie coś będziemy robić, także zaraz Wam wszystko powiem, jak już tu sobie to ogarnę. Słuchajcie, kochani, ciasto się już chłodzi. Teraz w międzyczasie musimy obrać 6 jabłek. Odmiany najlepiej szara lub złota reneta. Przekroić na pół, usunąć gniazda. No i obrać. Także takie połówki muszą nam zostać, tak? Jabłuszek. Dobra, jak mamy to zrobione, to musimy wymieszać w miseczce łyżeczkę cukru i cynamonu i to odstawić, więc ja to sobie zrobię za chwilę. Teraz rozgrzewamy piekarnik 180 stopni góra, dół. I trzeba przygotować prostokątną foremkę 30 na 24 na 6. Wyłożyć papierem, także ja już to wszystko mam zrobione. Lecę po ciasto i będziemy już składać sobie warstwy w naszej szarlotce. Dobra, kochani, cynamon przygotowany, ciasto wyjęte, blacha przygotowana. Teraz robimy tak. Większą część ciasta o wadze 550 musimy rozwałkować na prostokąt, tak żeby sobie... Dobra, ja nie będę tu sobie tego ważyć, tylko musimy rozwałkować tak, żeby nam się w sumie wsadziła na blaszkę. Także to będzie spód naszego ciasta. Jak już to zrobię, to już Wam powiem, co dalej, bo już zaraz lecimy z tym do piekarnika. No i dobra, jak już mamy przygotowane to ciasto, po prostu wyłożone, to teraz układamy ciastka, widzicie, nie na ciasto, ciastka, jabłka, ale tymi wypukłymi częściami w górę. No i tak wykładamy całą naszą tortownicę i na to damy jeszcze jedną warstwę ciasta i lecimy z tym do piekarnika. Nie, poczekajcie, bo zanim jeszcze damy to ciasto drugie, to musimy posypać naszym cynamonem, także no jeszcze troszeczkę nas tu pracy czeka, ale to będzie wyglądało fajnie. O, widzę, że mam za mało jabłek, bo chcę takie naprawdę fajnie wcisnąć.
Niby tu było 6, ale widzę, że jeszcze ze 2 muszę obrać, także musicie chwilę poczekać. Dobra, udało mi się. Teraz posypuję cukrem połączonym z cynamonem. O! Powiem Wam, że pachnie pięknie. No i teraz tak, na chwilę jeszcze odstawiam to moje ciasto i muszę teraz rozwałkować pozostałą część tego ciasta i ułożyć na górę, na jabłkach. I teraz tak, ja już poczytam sobie wskazówki, spokojnie możecie układać, nie musicie formować tego ciasta tak, żeby wpadło między jabłka, bo ono podczas pieczenia bardzo dobrze sobie poradzi i sobie uformuje się tak naprawdę samo. Także już moment, muszę podsypać mąką, zaraz będę pokazywała Wam, jak to ładnie położyć. No i mam, rozwałkowałam sobie ciasto, słuchajcie, zawinęłam sobie na swój wałek i teraz po prostu je puszczam. Ono się samo ułożyło do foremki, no troszeczkę je muszę tu przesunąć. I słuchajcie, jest naprawdę, widzę tu jak już w tym momencie wiem, w którym miejscu są jabłka. Dobra, teraz lecimy do pieca między 50 a 55 minut w piekarniku nagrzanym na 180 stopni. Także słuchajcie, już tak naprawdę będziemy po tym degustować nasze ciasto. Kochani, ciasto gotowe. Zobaczcie, tak wygląda szarlotka. Jak ona się te królewskie góry, także są faktycznie góry, szarlotkowe, jabłuszkowe góry. No i teraz ten deser wystarczy posypać cukrem, pudrem. No i będziemy zaraz degustować. Ja już kroję i próbuję, bo aż mi ślinka leci. Także już Wam pokazuję, jak wygląda ciasto. Zobaczcie, takie góry, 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 góry. No i degustacja, bo ja już się nie mogę doczekać. Szarlotka. Zapach cudowny, smak jeszcze lepszy. Życzę Wam miłego dzionka. Wstawiam Wam relację z tego spotkania.